Dostaliśmy właśnie rzadką okazję, by przyjrzeć się kościelnym sporom wewnętrznym, ponieważ media ujawniły treść listu biskupa Edwarda Janiaka do innych hierarchów. W liście biskup kaliski przedstawia siebie jako ofiarę i atakuje prymasa Wojciecha Polaka, który po filmie braci Sekielskich zawiadomił Watykan o podejrzeniu tuszowania pedofilii przez biskupa. Według Janiaka zrobił to bezzasadnie. Ponadto biskup zarzuca prymasowi potajemny kontakt z braćmi Sekielskimi, co Tomasz Sekielski już zdementował, i manipulacje przy powoływaniu Kościelnej Fundacji do spraw pomocy ofiarom księży pedofilów. Janiak przekonuje, że fundację powołano mimo negatywnej decyzji większości biskupów. Mamy dwie oficjalne reakcje Kościoła na list biskupa Janiaka. Warto się im przyjrzeć. Tylko ci, którzy znają sprawę, domyślą się, że notka prymasa jest odpowiedzią na list kaliskiego biskupa. Prymas w ogóle nie wspomina o liście, nie krytykuje Janiaka, nie wytyka mu dezinformacji. Pisze o tym, o czym wszyscy wiedzą, bo media wiele razy to powtarzały, że miał obowiązek powiadomienia Watykanu. Nie komentuje natomiast innych zarzutów biskupa dotyczących kontaktu z braćmi Sekielskimi oraz nieprawidłowego powołania kościelnej fundacji. Do tej ostatniej sprawy odniósł się sekretarz episkopatu, również w lakonicznym komunikacie dla zorientowanych. Jeśli ktoś domyśli się, o co chodzi i zada sobie trud porównania tego tekstu z listem Janiaka, to zobaczy, że te dwa dokumenty odmiennie przedstawiają sprawę powołania fundacji. Jednak sam komunikat nie mówi tego wprost. Nie ma w nim też żadnych zarzutów wobec Janiaka ani jakiejkolwiek krytyki pod jego adresem. Tomasz Sekielski potrafił powiedzieć bez ogródek.
Ten list jest kuriozalny z wielu powodów, ale też w kilku punktach jest kłamliwy. Biskup Janiak mija się z prawdą, kłamie.
Ale w kościelnych oświadczeniach nie znajdziemy żadnych sformułowań, które by otwarcie sugerowały, że biskup Janiak mija się z prawdą. W obu tekstach, prymasa i sekretarza episkopatu, znajdziemy przede wszystkim troskę o to, by nie wywlekać na światło dzienne kościelnych brudów i walk frakcyjnych, by zminimalizować rangę sprawy i nie przyczyniać się do rozgłosu wokół niej. Nie ma tu chęci wyjaśnienia sprawy, nie ma chęci samooczyszczenia. Jest natomiast pokaz myślenia korporacyjnego, który służy ochronie wizerunku Kościoła.
Strategia udawania, że nic się nie stało, jest opracowana do perfekcji, pisze w swoim komentarzu Tomasz Terlikowski. Jego zdaniem sam list biskupa Janiaka przemawia mocniej niż film Kler, bo pokazuje, że kościelna rzeczywistość bywa gorsza niż jej filmowy obraz. Z listu przebija mentalność mafijna. Siedźcie cicho, bo będę mówił, a i na was mogą znaleźć się haki. I rzeczywiście biskupi nie odzywają się. A omówione przeze mnie dwa nadzwyczaj oszczędne komunikaty, w których dołożono starań, by bezpośrednio nie urazić biskupa Janiaka, pogłębiają wrażenie, że jedną z reguł funkcjonowania hierarchicznego Kościoła jest sycylijska zasada omerty, czyli zmowa milczenia. Skąd to milczenie? Odpowiedź na to pytanie zna ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, który od 20 lat bada przestępczość pedofilską w Kościele. Jego zdaniem dzisiaj, po zaostrzeniu przepisów przez Franciszka, niewielu biskupów chroni księży pedofilów, ale do 2007 roku chyba każdy biskup i arcybiskup w Polsce ukrywał pedofilię. Po 2007 roku większość. A to oznacza, że o każdym lub prawie każdym polskim hierarsze z dłuższym stażem dałoby się nakręcić podobny film jak Zabawa w chowanego braci Sekielskich. Tak więc w świetle moralności mafijnej można zrozumieć rozgoryczenie biskupa Janiaka. Robił to, co wszyscy, i nagle uczyniono zeń kozła ofiarnego. Trzeba też pozbyć się złudzeń, jeśli ktoś nadal je żywi. Kościół z własnej inicjatywy nie oczyści się i nie odnowi. Biskupi musieliby za to zapłacić wysoką cenę. Będą więc milczeć i kryć się nawzajem tak długo, jak się da.